I patrz na cię, gdzie jesteś? No gdzie Ła!
A już schowałem się. Nie chcę się bić.
Ła, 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 masz tu, mam.
Nie chcę się bić. Nie chcę.
Oj. Ła. Ej, ja nie wiem, gdzie ja idę, ja gdzieś idę.
Idź sobie, nie chcę się bić.
Ja tu, a tylko.
Zostaw mnie, nie chcę się bić.
A jestem ninja, ale musisz, jestem ninja, patrz.
Nie chcę się bić. Zostaw mnie.
Ła, nie, nie mam, nie jestem, o kurwa.
<laughs> Zostaw, oszalałaś. Tylko matce z oczu zniknę, a się zwariujesz. Zostaw mnie.
Ej, matka, chodź, matkę też zrobię, chodź, patrz, ła,
Zostaw. Chcesz spać, jest noc.
patrz, patrz, pokażę ci kobrę. Nastroszon i walczą.
Zostaw mnie, zostaw.
Chodź, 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 patrz.
Wstyd mi za ciebie.
Chodzę po ścianach, chyba jestem Spidermanem. Ła! Uuu! I teraz tak, i teraz tak. Gdzie jesteś?
Rodziny się nie wybiera.
Gdzie jesteś, luzerze?
Rodziny się nie wybiera.
Gdzie jesteś, luzerze?
Tyle powiem.
Chodź się bić! Bij się, pa.
No dobra, no.
Ła! Tu skakujemy, skakuj, tu skakuj.
Żeby ci psy to nie było, to pobiedam.
No skakuj, nie umiesz. O, tam.
Bijemy się.
No ja teraz się zmęczyłam akurat. Albo dobra, albo dobra, ła.
To są właśnie kobiety.
Się zaplątałam, matko, moje paznokcie. Wszyscy mi dawno nie robili. Jezu. Włosy stoją normalnie dęba, czuję.
A znowu się nie będę wcale bawił.
Już.
Ale tu miny robisz.
Już.